Po wyczerpującej walce z odłamkiem Ksartodoksa Krwawego Obdzieracza, Tob, jak przystało na wiernego wyznawcę Myrmidii, udał się do dzielnicy kupieckiej celem naprawy dość poobijanego pancerza i oręża. Pech chciał, że większość płatnerzy urzędujących w mieście Białego Wilka wyjechało wówczas na coroczne targi płatnerskie do Altdorfu. Nieliczni pozostali, zwęszywszy łatwy pieniądz, poczęli wyzyskiwać klientów i windować ceny swych usług. Musiał więc przeznaczyć znaczną część swojego majątku na naprawę ów pancerza, który od teraz był już nie tylko świadectwem waleczności podpułkownika Gerharda Schillera, ale także samego Toba. Oprócz tego zaopatrzył się także w rękawice płytowe utrudniające wyrwanie broni z rąk. Następnie odwiedził swój kult i dowiódłszy, że można go już zaliczyć do grona pełnoprawnych kapłanów bitewnych, nie spodziewał się oficjalnego awansu na sierżanta z rąk samego kapitana Schutzmana, który docenił go także za zasługi oraz poświęcenie. Modląc się przed snem tego dnia, kapłan sierżant Tob bardziej gorliwie niż zazwyczaj wypowiadał słowa modlitwy, zerkając co i rusz na pięknie zdobiony hełm płytowy, który otrzymał wraz z awansem od kapitana. Jedna rzecz zasmuciła Toba niezmiernie. Mianowicie był przekonany, że przypadkowo podczas targowania się z płatnerzem wydał swojego dziwnego miedziaka o dwóch podobiznach, gdyż całą resztę dnia nie mógł go nigdzie odnaleźć. Lecz o dziwo, budząc się o poranku, odnalazł go na szafce nocnej przy swym łóżku i skrzyżował wnet swe spojrzenie z wizerunkiem mężczyzny patrzącym na niego z monety. Elliot, jak przystało na członka Ordo Fidelis, skupił się przez ten czas na doskonaleniu swego kunsztu bitewnego oraz na nauce nowych talentów i umiejętności. Walka dwiema brońmi czy atak wyprzedzający spędzały mu sen z powiek. Nie pomagał fakt, iż przez machlojki i kombinacje Libnica w mieście Białego Wilka wybuchły zamieszki i potrzebne były tygodnie, aby wyplenić buntowników, wyłapać mutantów i oczyścić miasto ogniem Sigmara.
Zanim Matthias Hofer i Jakob Bauer doszli do pełni sił, większość obowiązków spadła bezpośrednio na barki Eliota oraz Ulricha Fischera. Był to okres, który Eliot najchętniej chciałby wymazać ze swojej pamięci. Eredin za swe męstwo i poświęcenie w imię ratowania ludności Middenheim podczas feralnej nocy po pokonaniu jednego z odłamków Xartodoksa Krwawego Obdzieracza został odznaczony i mianowany na kaprala przez kapitana Schutzmana podczas tej samej ceremonii, co jego towarzysz Tob. Co więcej, zbiegło się to z pokazowym turniejem rycerskim na cześć powracającego nagle do miasta grafa. Schutzman podarował dzielnemu elfowi swe ozdobne nagolenniki jako dobry gest. A ten, pokonując wszystkich swych przeciwników, został na koniec honorowo pasowany na rycerza z rąk samego grafa, który będąc emerytowanym kawalerzystą, był szczerze zachwycony gracją, z jaką elf poruszał się w siodle. Rumak Eredina także dał z siebie wszystko, jawiąc się w oczach elfa jako prawdziwy rumak bojowy. Gdyby tego było mało, doszły Eredina słuchy o bandach grasantów spotykanych w okolicy stolicy Altdorfu. Ponoć rozbite i pochowane w ciemnych lasach Drakwaldu niedobitki zwierzoludzi zostały zebrane przez jednego z najsłynniejszych i najpotężniejszych zwierzoludzi, jakiego wydała ta plugawa rasa. Kazara Jednookiego. Ponoć kilka wiosek zostało doszczętnie zniszczonych, a próby wytropienia i wybicia hulajpartii spełzły na niczym. Mimo tego, iż Albrecht Zweistein nie był w stanie pomóc graczom z krwawym czerepem, ci nie omieszkali wykorzystać profesora do zbadania magicznych przedmiotów, w których posiadaniu się znajdują. I tak oto Eredin, wyjąwszy ze swego tobołka szary płaszcz, przekazał go profesorowi wraz z odpowiednią ilością złota. Ten od razu rozpoznał w owym przedmiocie szary płaszcz zapomnienia. Artefakt szarych magów, o którego pochodzeniu, jak to zazwyczaj u szarych czarodziei bywa, niewiele było wiadomo. Pewne jest jedynie to, że jest on udostępniany do zadań specjalnych szpiegom kolegium. Choć krąży również plotka, iż nie powrócił wraz ze szpiegiem z ostatniej misji w mieście Białego Wilka.
Co chyba właśnie udało się udowodnić. Po wnikliwych badaniach przeprowadzonych przez profesora okazało się, że płaszcz pomaga przy skradaniu i ukrywaniu się. Ponadto osobę odzianą w ten płaszcz ciężko rozpoznać nawet, gdy dostrzegło się ją chwilę wcześniej. Niestety wadą ów płaszcza jest to, że mocno, że jest mocno naszpikowany wiatrem ulgu i nawet początkujący adept sztuk magicznych wyczuje jego obecność. Często również jego magiczna esencja może zostać pomylona z czarnym wiatrem Dar. Wardos, jak przystało na artystę z prawdziwego zdarzenia, wziąwszy udział w morderczej walce z jednym z odłamków Xartodoksa, krwawego obdzieracza, przywziął sobie za cel opisanie owej walki oraz męstwa i bohaterstwa tak swojego, jak i swoich towarzyszy. Spędzając całe dnie i noce na przelewaniu na pergamin zmyślnych rymów i sprośnych żartów, głowił się i męczył, gdyż dzieło to miało zadatki na najwspanialszą balladę w całym imperium. Nie chcąc tracić czasu, także zlecił Albrechtowi Zweisteinowi zbadanie lutni, którą znalazł ongi w grobowcu Kazrona Krwiopluja. Dokładne badania przeprowadzone przez profesora ujawniły, iż instrument ten musiał należeć wcześniej do jakiegoś bretońskiego skrytobójcy, gdyż kiedy tylko zaśpiewa się pieśń po bretońsku, lutnia pozwala wyciągnąć część gryfu, na którego końcu znajduje się ukryte ostrze. Nadzwyczajny kunszt artystyczny i technologiczny. Wardos, ukończywszy swą balladę, udał się więc w tournée po wszelakich zajazdach na drodze do karczmy pod trzema piórami i z powrotem. Tam, dowiedziawszy się, że jego kochanka, służka Eliza, faktycznie okazała się skrytobójczynią i miała zostać już stracona przez szlachcica ziemskiego, na którego baronii ów, a, ów karczma znajdowała się, usłyszał także, że nikt nie potrafił potwierdzić, czy ów wyrok wykonano. Chodziły bowiem plotki, jakoby Eliza, która swego prawdziwego imienia nie była łaskawa wydać, została odbita przez grupę niezidentyfikowanych łotrów i zbójów. Inni zarzekali się, że została spalona wraz z okolicznymi wiedźmami, bądź też potopiona na okolicznych trzęsawiskach. Kto wie, jak było naprawdę.
Tak czy inaczej, dzielny muzyk chędożył i grał, grał i pił, jadł i spał w przybytkach w zamian za gości zabawianie, a wieść o nim i jego hulankach dotrzeć miała do najdalszych zakątków imperium, a może i poza jego granice. Dziękuję Wam serdecznie za pierwszy sezon Ścieżek Przeklętych i zapraszam na księgę numer dwa. Już niebawem. Pozdrawiam.